Hej, hej, witajcie serdecznie na moim kanale Polka w Ameryce. Akurat sobie tutaj przysiadłam przy Macy's i w dzisiejszym szybkim odcinku Storytime za chwilę Wam też pokażę, jak dziwnie ozdobiony jest Empire State Building. Po raz pierwszy widzę reklamę na szczycie samego Empire State Building. Tam jest smok, oplata całą tą iglicę, ponieważ była teraz premiera serialu House of Dragons kolejnego sezonu. Także już nawet udało im się po prostu takiego giganta jak Empire State Building przekupić. Nigdy tu nie widziałam reklamy, po raz pierwszy. W każdym razie nie o tym dzisiejszy odcinek. A w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o takich rzeczach, których nie wiecie o modelingu, o różnych aspektach pracy jako modelka tutaj w Stanach Zjednoczonych. Staram się fajnie pokazać Empire State Building, ale mi tu pan puszcza muzykę, także będę musiała się powoli stąd zabierać. Pierwsza rzecz, której może nie zdajecie się sobie do końca sprawy, to to, że zarówno aktorzy, jak i modelki mogą odpisywać od podatków takie rzeczy jak makijaż, zabiegi kosmetyczne. Aktorzy kiedyś też mogli odpisywać od podatków na przykład ubrania, natomiast to się zmieniło. Wiecie, od czasów czego się to zmieniło? Od czasów tego, co był w filmie Candelabra, jak on się nazywał? Tutaj wrzucę nazwisko tej gwiazdy muzyki, geja, który miał przepiękne ubrania. I od czasów jego to się zmieniło, że nie można wszystkich strojów odpisywać od podatku, tylko takie stroje, które będą wykorzystywane na planie filmowym, czyli takie na przykład, nie wiem, strój pielęgniarki albo strój klauna, takie rzeczy, których na co dzień by się nie założyło. Natomiast modelki mogą faktycznie też odpisywać ubrania, ponieważ chociażby chodzą na wybiegach w ubraniach swoich też czasem, czy na sesjach ubierają swoje ubrania, czy chodzą na castingi w swoich ubraniach. Podobnie właśnie z kosmetykami. Kolejna rzecz, która jest zaskakująca dla ludzi, co zawsze ich dziwi, jest taka, że de facto na przykład taki New York Fashion Week tego się nie robi po to, żeby zarobić. Tak samo sesje do magazynów. Z takich prac się mało zarabia, praktycznie minimalnie. Czasami wręcz za taki Fashion Week mi się zdarzało w Nowym Jorku tutaj, że w ogóle nam nie płacono, tylko na przykład dano nam jakiś pasek albo torebkę z pokazu i chodzi bardziej o to, żeby się pokazać, żeby gdzieś ta twoja twarz była widoczna. Tak naprawdę chodzi o ten status, że no chodziłam na New York Fashion Weeku. Bardziej to jest po to, żeby wpisać sobie dosłownie w modelingowe CV, że się coś takiego zrobiło, niż po to, żeby zarobić. Generalnie modelki najwięcej zarabiają na fittingach, To znaczy, jeśli masz, powiedzmy, rozmiar, tutaj jest 4, czyli powiedzmy 36, 38, to na tobie przymierzają projektanci ubrania, żeby zobaczyć, jak wygląda ta rozmiarówka na faktycznej dziewczynie, która ma ten rozmiar. I na przykład taka dziewczyna nie może chudnąć ani tyć, bo wtedy traci pracę. Na tym się dobrze zarabia. Świetnie się zarabia na katalogach, tylko to jest straszna męczarnia. Zrobiłam tylko kilka katalogów w życiu, a to trzeba w ciągu dnia, nie wiem, 50 różnych ubrań przymierzyć, 100. Musiałam tutaj się zmieścić z kamerką, sorki, zgubiło mnie na chwilę. Także te katalogi to jest mordęga. Zobaczcie, jaka tutaj urocza dziewczynka. Jak so cute! Hi! O, widzicie, ludzie nawet nie przeszkadza im to. Facet widział, że go kręcę, ale w ogóle mu to nie przeszkadzało. Uśmiechnął się, popatrzył się. Tacy są też Nowojorczycy totalnie wyluzowani. I w każdym razie katalogi są bardzo męczące i zarabia się jeszcze na reklamach. Często do zwykłych reklam telewizyjnych zatrudniane są modelki, nie ze względu na zdolności aktorskie, tylko po prostu na ich fizykę. Na przykład są fizykę, fizjonomię, wygląd. Są kobiety, które nie mają na przykład kwestii mówionych, tylko trzymają na przykład telefon i pięknie wyglądają. Także na takich pracach się zarabia, wcale nie na pokazach mody. Jeszcze jest jeden rodzaj modelingu, w którym się zarabia, słuchajcie, nawet po 200-300 dolarów za godzinę. Nigdy mi nie udało się aż tak dobrej pracy w modelingu zdobyć. Największa to chyba miałam 100 dolarów za godzinę płatne za modeling w bieliźnie. Natomiast jest też modeling konkretnych części ciała. Nie wiem, czy pamiętacie taki film Zoolander. Na pewno pamiętacie, jak lubicie kino, to pamiętacie Zoolandera. I tam był David Duchovny, miał rolę taką gościnną i był modelem dłoni. Miał tą dłoń w takim szkle trzymaną od 20 lat pod ciśnieniem, żeby mu się nie zestarzała ta jego ręka, która tyle pieniędzy mu zarobiła. Także też są modele części tylko ciała. Jeszcze jedna rzecz, która może nie jest taka słynna, jeśli chodzi o modeling, nie jest generalnie taka oczywista, to jest to, że bardzo długo trwają przygotowania. Jeśli ma się pokaz o godzinie 19, to jest się już tam od godziny 8-9 rano. I to są przymiarki, próby pokazów, próby różnych przejść. Do tego ma się makijaże, włosy i po prostu cały dzień się siedzi. Także dużo w tej pracy modelki to tak naprawdę jest siedzenie i czekanie na swoją kolej. Bardzo dużo się też siedzi oczywiście na sesjach zdjęciowych, natomiast jest to trochę bardziej ciekawe i więcej się dzieje, bo jak już jesteś jednak gotowa, to cię biorą i od razu robią ci zdjęcia. Natomiast na takim pokazie mody to siedzisz po prostu godzinami, już cała w makijażu, cała już gotowa, już spocona i czekasz na swoją kolej na pokaz. Także to jest zawsze Zawsze to było bardzo frustrujące i bardzo długo to trwało. Zapisane właśnie mam, że generalnie modeling jest bardzo fizyczną pracą i tu nie chodzi o to, że wszystkie modelki tutaj sypiają z fotografami, bo rozumiem, że można sobie takim żarcikiem tutaj rzucić. Natomiast to nie o to chodzi, tylko po prostu fizycznie jest wymagająca, tak? Musisz długo stać, oczekują od ciebie zawsze, żeby wyglądać świeżo. Trzeba wyjątkowo dbać o swoją cerę, włosy, ciało, diety, nie diety, zabiegi, kosmetyczki, fryzjerzy, drogie kosmetyki albo dobre chociaż kosmetyki. Do tego bardzo wymagająca właśnie fizycznie. Trzeba długo być na nogach, często się kończy po nocy, a z rana się idzie na kolejny pokaz czy kolejną sesję zdjęciową. To jest naprawdę nie tylko fizycznie ciężka praca, ale i psychicznie. Miałam taki odcinek o najgorszym aspekcie modelingu według mnie, który dla mnie był taki dosyć ciężki. To zapraszam Was do obejrzenia sobie tego odcinka, jak chcecie więcej o tym posłuchać. Natomiast jeśli chodzi o takie rzeczy nieoczywiste, rzeczy, o których może nie wiesz do końca o modelingu, to są takie podstawy. Zawarłam je w tych kilku minutach storytime. Idę teraz sobie na chwilkę do Macy's i dziękuję Wam bardzo za spędzenie ze mną czasu na moim kanale i do zobaczenia w kolejnym odcinku Polki w Ameryce. Na razie, pa!